Dzień dobry moi kochani. Ponieważ nie mam totalnie nic na twarzy, to znaczy, że będzie dzisiaj totalny makijaż. Przy czym znowu będę chciała podzielić, bo widzę, że ta forma bardziej Wam się podoba, podzielić ten makijaż na dwie części, czyli będzie część z makijażem oczu i część z makijażem twarzy. Proszę Was, w komentarzach zostawiajcie mi swoje uwagi, czy rzeczywiście Wam się podoba taka forma, czy też nie. No ale dobra, żeby nie przedłużać, przechodzimy do konkretów. Dzisiaj do makijażu oczu chciałabym wykorzystać najnowsze paletki od Hani Knopińskiej. Jeżeli jesteście ze mną na moim Instagramie, to tą już jakiś czas temu pokazywałam jeszcze przed, przed moim urlopem, a tą pokazywałam niedawno. Wiecie, że zrobiła na mnie bardzo duże wrażenie. O, tyle chciałam powiedzieć. Ta zresztą też. I tutaj, ponieważ, tu zobaczcie, jakie tu są cudne kolory. To jest taka typow-, typowa paleta do makijaży ślubnych, paleta do takich dziewczęcych, podkreślających każdą urodę. Te cienie naprawdę sprawdzą się naprawdę, naprawdę każdemu. Są przecudne. Natomiast tutaj mamy troszeczkę więcej takich cieni nasyconych, ciemniejszych. Przede wszystkim tutaj mamy cień czarny, którego będę na pewno chciała użyć. Natomiast głównie chciałabym korzystać z tej paletki. Zobaczymy, czy tą cesarzową będę używać, czy też nie, ale gdzie, chciałabym jakby w dziewięćdziesięciu procentach makijaż wykonać tą paletą. Ewentualnie, jeżeli zabraknie mi błysku, słuchajcie, to ja tutaj mam te cudeńka. Zobaczcie. I standardowo zaczniemy sobie od bazy na powieki. U mnie zawsze to samo, Collection dwa tysiące, przy czym tym razem pomieszam sobie jedynkę z trójką. I zaczniemy sobie tutaj od po prostu matowego beżu, tak jak zawsze. On nazywa się po prostu beżyk. I pędzelkiem z firmy Bailey. One niestety nie mają numerków, ale to jest taki, wiecie, taka miotełka. Po prostu nakładam go sobie na całą tutaj tą część nieruchomą powieki. Teraz w paletce mamy taki cień, który nazywa się przymusowy i tego przymusowego nakładam na ten sam pędzelek w niewielkiej ilości i zaczynam od tutaj zewnętrznego kącika, uważając, bo on jest napigmentowany, ale jest pięknie napigmentowany. Wiecie, tak dość mocno, ale nie za mocno. Zobaczcie, to jest kilka ruchów i chmurka koloru gotowa. O, i widzicie, naprawdę z nim trzeba uważać, bo ja tak ociupinkę za mocno go sobie nabrałam. Teraz muszę go szybciutko rozetrzeć.
I tym przymusowym jeszcze tutaj sobie daję go w zewnętrzny kącik, tak żeby to się ładnie wszystko połączyło. Tak samo tu. Wiecie, dzisiaj tak naprawdę nie chcę, żeby ten makijaż był jakiś spektakularnie mocny, dlatego że, wiecie, ta paletka jest taka romantyczna i ja bym chciała, żeby ten makijaż właśnie był taki, może taką trochę propozycją ślubną dla takich romantycznych panien młodych, wiecie, czymś takim na randkę, czymś takim, co będzie upiększać każdą z nas. Teraz wezmę sobie taki mniejszy pędzelek i nałożę sobie troszkę tej witaminki. I też zewnętrzny kącik jedziemy. Bo wiecie, że ja najpierw robię zawsze zewnętrzny kącik i dopiero jadę do środka. Piękna jest ta witaminka. Ona mi naprawdę tak ładnie mi podkreśli niebieską tęczówkę. Ona jest taka, wiecie co, piękna, chłodna, e, troszeczkę taka chłodna śliwka. Czekajcie, nie wiem, czy aparat to odda, ale uwierzcie mi na słowo, że, że jest po prostu cudna. Teraz wezmę sobie odrobinę tej celinki. Celinka to jest taki cudny morelkowy kolor. Słuchajcie, te cienie, te cienie trochę się pylą, ale myślę, że wynika to po prostu z tego, że one są tak bardzo napigmentowane, więc no, jeżeli będziemy z nimi postępować delikatnie, delikatnie, to na pewno się nic nie będzie działo. Ale pigmentację mają po prostu boską. Przecież ja tylko delikatnie zanurzam pędzel i tylko dotykam. I zobaczcie, jak one się cudownie ze sobą łączą. Nie ma najmniejszych problemów w pracy z nimi. Są świetne. Tylko ja y, strzepuję nadmiar y, tego cienia, dlatego że, wiecie, wolę dwa razy dołożyć w jedno miejsce, niż y, potem mam się męczyć z rozcieraniem tego. A w ogóle to się właśnie za makijażem bardzo stęskniłam, już się trochę lepiej czuję. Wiecie, nie mam gorączki, ale kurczę, jestem taka słaba po tym antybiotyku. No ale cóż, takie życie. I teraz wezmę sobie jeszcze odrobinę tej celinki, dosłownie ciupeniek tutaj na, na, na pędzelek, strzepię jeszcze jego nadmiar i wezmę mniej więcej od połowy do wewnętrznego kącika, pogłębię jakby załamanie, ale właśnie tą, tą celinkę. Ja wiem, że na, na żywo ja widzę dużo więcej w sensie kolorów <laughs> niż wy w aparacie, ale obiecuję Wam, że za jakiś czas będę chciała sobie kupić jakiś lepszy sprzęt do nagrywania, bo wiecie, bo ja nagrywam dziesięcioletnim Nikonem, <laughs> więc i to nie jest lustrzanka.
Więc dlatego ta jakość jest taka sobie. A najgorzej w tym moim aparacie wkurza mnie to, że on tak strasznie wybija zielone tony i czasami patrzę, jak montuję, ja mam włosy zielone albo podkład się zielonkawy robi, no po prostu. No niestety nie da się już z nim nic zrobić. Jeżeli ktoś wie i się zna na, na sprzęcie, e, wiecie, ja nie mówię o tych lustrzankach za siedem tysięcy złotych, bo wiecie, jeszcze nie jestem aż takim youtuberem aktywnym, żeby y, kupować sprzęt za tyle pieniędzy, ale jeżeli ktoś wie o jakiejś bardzo fajnej y, kamerze, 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 nie musi być to aparat, y, która ładnie oddaje kolor i powiedzmy kosztuje tam do dwóch tysięcy złotych, do dwóch i pół, to dajcie mi koniecznie znać w komentarzach. Będę naprawdę bardzo Wam wdzięczna, bo ja się na tym kompletnie nie znam. Kompletnie. No i teraz się cały czas waham, co mam użyć, ale chyba e, użyję tego cienia oranżada, bo on w opakowaniu tutaj w palecie wygląda bardzo niepozornie, natomiast to jest tak cudna morelka, e, która opalizuje na róż, po prostu to jest tak piękny kolor, właśnie idealny dla e, niebieskiej tęczówki. Więc paluszkiem bezpośrednio. O Jezu, zobaczcie, jaki on jest cudny. Nie wiem, ile taka moja kamera oddaje, ale zaręczam Wam, że jest po prostu prze, przepiękny. Bo ja jestem, jestem zakochana w cieniu orężada. Orężada w ogóle też lubię, nie? Żeby nie było jeszcze takie, wiecie, orężatki P R L-owskie. Pewnie większość z Was nie pamięta takich rzeczy. Ale ja pamiętam. A w wewnętrzny kącik pójdzie ta ważka. Ważka jest turbopigmentem. Nie wiem, czy Wy to zobaczycie. Widzicie, jak ona się mieni? W zależności od kąta padania światła. To jest albo róż, albo taki delikatny seledynek, no coś bajecznego. I dołożę sobie jeszcze tej orężatki tutaj. Cudna jest, cudna. Boże, Haniu, dziękuję Ci za ten cień. Jestem w nim totalnie zakochana. A jeszcze, wiecie, nie wiem, jeżeli ktoś oglądał moje Instastory, to, to też wie, o czym zaraz powiem. E, turbopigmentem, który mnie najbardziej zaskoczył, bo jakoś tak, wiecie, wzięłam go jakoś bez przekonania, ale sobie myślę, a właściwie ja lubię takie lila kolory. E, słuchajcie, wzięłam e, turbopigment, który nazywa się Lilak. On jest taki, widzicie, właściwie niepozorny, ale to, co się z niego wydobywa, to jest po prostu magia. Magia. Może jego sobie bym dodała gdzieś? Gdzieś? No dobra, czekajcie, trochę tutaj.
Zobaczcie, bez żadnych baz, już na suchy cień. I ten, przy czym ja właśnie bardzo chcę, żeby, wiecie, żeby to nie była taka tafla i żeby nie, nie zrobiło mi się coś takiego na powiece, jak tutaj mam w tej chwili na palcu, tylko żeby przeszły mi z palca te takie drobineczki. Wiecie co, cały czas mi czegoś brakuje. I tak się zastanawiam, chyba wezmę tego cienia, który nazywa się Złotawy. Ja go troszeczkę tutaj. O, wiecie, bo brakowało mi takiego przejścia, ponieważ e, ta ważka, ona jest różowa i opalizuje na zieleń. I pomiędzy tą, e, tą ciepłą orężadą a tą ważką robiło mi się takie nie do końca podobające mi się przejście. A teraz będzie ok. W ogóle ta paleta jest genialna, tak łatwo się z nią pracuje. E, no, zobacz, ja po prostu sobie musnęłam, nakładam, wszystko się trzyma, pomimo tego, że tak naprawdę no tutaj jest któraś warstwa cienia z kolei, prawda? Także słuchajcie, i one przepięknie się budują jeden na drugi. Oczywiście można zintensyfikować blask, nakładając go palcem, ale ja chcę, żeby to była taka troszkę satynka, nie? Dobrze, to teraz jeszcze pogłębię sobie zewnętrzny kącik. Wrócę do witaminki i dajemy ją tutaj w ten zewnętrzny kącik. Teraz wezmę sobie jeszcze tego cienia o nazwie Sangria i tutaj go dam troszeczkę na łączenie. I wszystko teraz e, cały czas tym samym pędzelkiem rozblendowuję jakby do góry i troszeczkę tu w bok. No dobra, i teraz na taki zbity, nieduży pędzelek to wezmę po prostu Babę Jagę Turbo tutaj z paletki Love Glam i biorę naprawdę na czubeczek pędzla, bo to jest naprawdę turbo czarny kolor. I zaczniemy może tu od tego kącika. Zobaczcie, to jest na czubeczku. Tak, i tą ociupinką przyciemniam sobie też ten zewnętrzny kącik. Wiecie, ja tu nie chcę, żeby on był taki zupełnie czarny, czarny, natomiast żeby był przyciemniony. I wiecie, i to naprawdę lepiej e, powtórzyć tę czynność kilka razy, niż zrobić sobie jedną czarną plamę, e, która przykryje nam wszystkie kolory i wtedy naprawdę będzie bardzo duży problem, żeby to cokolwiek z tym zrobić, e, żeby to rozetrzeć. Już wiecie, kolorów nie będzie widać, już kolory położone na tą czerń nie będą wyglądały dobrze, więc chodzi o to, że ociupinką rozcieramy, dokładamy ewentualnie i tyle.
Dobra, i teraz biorę moją ulubioną kredkę z Make Up Forever i zagęszczę sobie linię rzęs. W sensie takim, że ja nie rysuję żadnej ostrej kreski, tylko po prostu przyciemniam linię rzęs tą kredką. Ona jest bardzo fajna właśnie, bo ona nie jest czarna, tylko to jest taki piękny, chłodny, ciemny brąz. Jest bardzo intensywna. A widzicie? I niewiele potrzeba, żeby nią ładnie zaznaczyć oczko. Także ja na tym etapie zakończę, jeżeli chodzi o oczy. Przeskoczę zaraz, zrobię sobie tam brwi, przeskoczę do tutorialu z podkładem. A to będzie bardzo fajny podkład, test pierwsze wrażenie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Bardzo jestem go ciekawa, bo jest dużo szumu o, o, na internecie o nim. No i wracam do Was za chwileczkę, żeby dokończyć oczy i pogadać y, dalej, co ja o tym sądzę, co ja sądzę o tych cieniach. Dobrze. No dobrze, makijaż twarzy y, mamy skończony, w związku z tym bierzemy się za dolną powiekę y, i tutaj na dolnej powiece zaczniemy sobie y, od nałożenia tego przymusowego i mniejszym pędzelkiem y, nałożymy sobie znowu witaminkę, bardziej przy linii rzęs, łącząc tutaj wszystko w zewnętrznym kąciku, a na środek powędruje celinka. Jeszcze odrobinę sangrii i już tylko zewnętrzny, sam zewnętrzny kącik. Tutaj. Mhm. I coś błyszczącego dałabym w wewnętrzne kąciki. I tak sobie myślę, że tutaj w tych turbopigmentach mam taki piękny, który opalizuje tutaj na... Taki biały, który opalizuje na różowo. To jest turbo śnieżka. I tej turbośnieżki odrobinkę w wewnętrzny kącik. Okej, dobrze, bo widzę, że mi się kończy bateria, więc ja szybciutko poza kamerą przykleję sobie sztuczne rzęsy, wytuszuję swoje i wracam do Was zrobić usta. No dobrze, rzęsy przyklejone, człowiek wygląda zupełnie inaczej. Słuchajcie, jeszcze w międzyczasie poleciałam na taki szybki spacer z psami i widzę, że mi się delikatnie tutaj odbiły e, okulary. Ale to nic. Dobrze, i teraz tak, użyję sobie kredeczki z Kobo. To jest numer sto cztery English Rose.
A na całe usta idzie mój ulubiony z, to jest z My Secret, bo ja zawsze z Sensikiem mylę. Z My Secret numer czterysta cztery, to jest taki pomadko błyszczyk, bardzo fajnie napigmentowany. Zresztą zobaczcie, to jest mój egzemplarz, żeby nie było. Zobaczcie. Normalnie jak pomadka. Przepiękny, bardzo ślubny kolor, idealny właśnie do makijaży ślubnych. Zresztą ja bardzo często pannom młodym polecam, żeby sobie zakupiły. Tym pannom młodym, które, wiecie, wolą nie mieć takich wysuszonych ust matowymi pomadkami, zawsze polecam właśnie tutaj to. Kosztuje to parę groszy, a daje naprawdę przepiękny, bardzo świeży efekt. No dobra, kochani, to tak, makijaż mamy zrobiony po całości. Ja niedługo do Was wrócę, znaczy niedługo, po paru godzinach. W tej chwili mamy godzinę czternastą jedenaście. Makijaż twarzy skończyłam tak przed godziną czternastą. I co ja na tę chwilę myślę? Cienie te od Hani są fenomenalne. Fenomenalne, naprawdę pigmentacja, to jak się blendują. E, słuchajcie, tej, z tej paletki to widzieliście, użyłam tak naprawdę tylko jednego tego czarnego cienia, natomiast ta paleta jest cudowna. No, zobaczcie te kolory, jakby ten blask, blendowanie, ich konsystencja, no cudo, cudo. Zobaczcie. O turbopigmentach oczywiście już nie wspomnę. Także ja się widzę z Wami za parę godzin i zobaczymy, jak ten mój makijaż przetrwa. Wiecie, o oczy to ja się tak jakoś nie martwię, natomiast bardzo jestem ciekawa tego podkładu, ale do podkładu wrócimy w kolejnym filmiku. Także ściskam Was, całuję i do zobaczenia za kilka godzin. Pa! No to jestem z powrotem, jestem z podsumowaniem tego, co się zadziało tutaj na oczach. Kochani, mamy godzinę pierwszą. Czyli ja ten makijaż oczu mam na twarzy już takie dobre, no jedenaście godzin. Także jak na jedenaście godzin to cienie utrzymały się świetnie, nic się z nimi nie zadziało, pracowało mi się z nimi super. Sami widzieliście, roztarcie to było dosłownie kilka ruchów pędzlem i już były roztarte, przepięknie w siebie przechodziły. W tej chwili nie widzę, żeby cokolwiek mi się odbiło. Dodam tylko, że ja w międzyczasie złapałam drzemkę, spałam na tej stronie, żeby nie było. Natomiast ta drzemka widzę, że nie zrobiła mi żadnej krzywdy. Chciałam Wam pokazać z bliska, jak wyglądają te cienie.
No po prostu się nie wydarzyło nic. No ja jestem przezachwycona. Słuchajcie, naprawdę paletka Naturalny Glam to jest cudo. Cudowności jesteś. Jeżeli macie ochotę i zastanawiacie się nad tą paletą, to naprawdę warto, bo jest świetna, będziecie używać wszystkich tych cieni i z całą pewnością będziecie zadowolone. Dobrze, kochani, no to ja się z Wami żegnam. Ściskam Was serdecznie i mam nadzieję do zobaczenia w kolejnym filmiku. Buziaki, pa!